Tak, dasz radę.
Dobra, jak...
Sprzęgło.
O matko, ale czerwona jestem.
Ale jedynka! Kurwa, coś mi tak tu niewygodnie się siedzi, bo ja nie dostaję tych pedałów.
Do takiego daleko, no.
O.
A to na pewno jest jedynka?
Próbuj.
Ja trzymam dziecko.
Pewności nie ma.
Ja też nie.
Mati!
No to czemu ja to sprzęgło podnoszę,
Tu jeszcze
No bo to
a
przy samej górze jest, przy samej górze jest.
powolutku.
Serio?
O!
Aha.
Nie, dobra, stój, sprzęgło, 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 sprzęgło.
No kurwa, dlaczego?
To trójka.
A to dlaczego to? No to nie, Mateusz, dawaj normalny bieg, bo ja się boję.
O, teraz jest jedynka.
Na pewno?
Tak. I powoli tak samo.
Nie ma co się bać. Trzeba jechać i tyle.
Ale gorąco. O.
No. Puszczaj, puszczaj, puszczaj.
Ja nie mogę.
Puszczaj, puszczaj całkiem. Sprzęgło.
Ale prawda, już całe?
Sprzęgło puszczaj, tak. Dobra.
Ale frajda. Ja nie mogę. Naprawdę.
A nie ma klimy?
A no nie ma.
No, a tu tak gorąco, to co?
Znaczy no bo jak się jedzie szybciej, to jest luks, nie? A tak to.
Dobra, Mateusz, dawaj chyba tą dwójkę, bo mi się już nudzi. Czekaj.
No i puszczaj.
O! Wy tak dziecko trzymajcie jak coś. Bo ja się boję.
Fajnie, jojo.
Tak? Ja nie do końca wiem, czy ja jadę dobrze w tych pasach, ale...
Podoba się?
Dobrze, ale sprzęgła nie trzymaj.
No, ja mam takie przyzwyczajenie, że szybko.
No.
No dobra. Bo ja ogólnie... Ja tu mam problemy z kierowaniem pojazdem. Czemu to tak nie tak? A powiem ci, że mi tu niewygodnie siedzieć, bo ja nie dostaję do pedałów normalnie.
<laughs> Znaczy, sam nie wiem z tym siedzeniem, trzeba by zobaczyć.
No dobra, to już tam ten, już tak to dojedziemy.
Kurde, kruszy się ta. <laughs>
Jak nacisnę bardziej, to szybciej będzie jechał?
No jak w samochodzie. <laughs>
Juhu! Juhu!
No nie, dla mnie to się za wolno.
Juhu!
Co?
Dla mnie to się za wolno. Nie, no dobra, bo nie będziemy ryzykować. O, teraz po dołkach, po dołkach.
Jutro, znaczy dzisiaj idziesz do pracy, a jutro co? Przyjechać tutaj?
A kto?
W sensie ja?
No? Nie, Marcin.
A, Marcin.
A przecież ja.
Chyba tak, chyba że mi się nie zechce.
Ale falda.
A kto kieruje? Ciocia, tak.
Dobra, Mateusz, gdzie tutaj ten stanąć?
No tam zaraz przed tym, koło tych belek dalej.
No stoję.
W stodole się zatrzymam chyba.
Tak. O, to by przejechał przez całą stodołę i by nie poczuł.
Ale też normalnie sprzęgło, hamulec i hamuje?
Sprzęgło starszy.
W sensie. A to hamulec to po co?
A, na czymś się zatrzymamy. <laughs>
Dobra.
Jest duża masa, więc hamuje, nie?
Tak. Znaczy nie, tu właśnie wręcz przeciwnie. Na szosie to leci, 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 leci.
Tak?
No jakbyś na przykład się dobrze rozpędziła w lesie, to do Kamienowoli byś doleciała na luzie.
Serio?
Tak.
Kurczę.
Strasznie ciągnie masa.
Dobra, hamuję, bo ja dalej się boję jechać.
No dobra, sprzęgło i...
Ale to masz prosta droga.
<laughs> Ale fajne. Już mogę puścić wszystko?
Tak. No.